Siema, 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 witam na kanale Ludzie z Pasją. Dzisiaj jedziemy na Mazurki, zobaczyć, co jest w wodzie. Jedzie ze mną moja załoga, która będzie mnie wspierać, pomagać, czyścić fanty. Widzimy się na miejscu. Dojechali. Rybkę. Idziemy zobaczyć jeziorko. Pogoda jest śliczna. Nie ma takich upałów. Można normalnie sobie pójść na spacer, spędzić pięknie swój czas. Dobra, włączymy się nad wodą. Siema. Jak podoba się? Kaczuchy? No, fajny widok. Dobra. Sprzęt gotowy. Wchodzimy do wody. Ósma rano. Pierwszy strzał. Zrywka. Co mamy w sitku? pięć groszy. Współczesne. dziewięćdziesiąty ósmy. Lecimy dalej. Zobaczcie, z jednego sita kapsel, ale oprócz tego szkło. Masakra jakaś, no stop, szkło, szkło. Tu dzieciaki mogą sobie nogę uszkodzić. Masakra. Ugh. Kapsel. Jak na razie same kapsle. Nic ciekawego. Gdzie to złoto? A w ogóle wam nie powiedziałem, zanim wszedłem tutaj do wody, pan powiedział, że tutaj gdzieś zgubił obrączkę. Białe złoto, żółte złoto, taka dwukolorowa, z grawerem Joanna. Więc jakieś zleconko jest, żeby znaleźć. Zobaczymy. Sygnał trzydzieści jeden.
O, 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 o. Widziałem. Widziałem. Gdzie to jest? Jest. pięć złotych. dwudziesty trzeci. Ładnie biło. Haha. Dobra, na browara mam. <laughs> Jest flancik. O, posypało się tu komuś, widzę, bo w tym samym miejscu. Złotóweczka. dziewięćdziesiąty trzeci. A tu jeszcze są jakieś sygnały. Może coś się wysypało tu komu. Dawno nic nie było. Jakiś taki drut poskręcany. Ogólnie mało sygnałów jest. Nie wiem, parę kapsli, dwie, trzy monety. A tak to to cisza. Słabo. Godzina dziewiąta. Chyba będzie trzeba się zawijać na jakieś śniadanko. Ogólnie przerwa na małe picie. Patrz, jak to się ładnie prezentuje. Zrobię teraz drugą część przy tym pomoście. Tutaj ludzie wychodzą na jakieś kajaki, na rowerki wodne, może tutaj coś pogubili. Widzę, że ludzie się już powoli zbierają. Dziewiąta. No i co? Przygoda. Tak się prezentuje to miejsce. No. Zobaczymy, czy tutaj coś będzie. Dobra, tutaj mamy co? dwadzieścia groszy. Ale jest już więcej sygnałów przy tym. No i kolejny kapselek. Robimy razem E B. Dobra, na dzisiaj koniec. Przyszedł mój kompan. Wpadło tu chyba sześć złotych, zaraz włączę wam podsumowanie. No co? Cięż... Zaraz ci dam. Ciężki temat. Jednak wolę pole. <laughs> Koleżanki ze mną cały czas pływały. Dobra. Dobra, szybkie podsumowanie. To mam te śmieci. Tu te moje monety. I tu się przebierałem. I strzał na oko. To nie jest żadne sreberko, jakiś badziew. No ale jakaś biżuteria jest. Więcej lepsze moim zdaniem jest to niż te badziewia i strzał na oko bez wykrywacza. Dobra. Ludzie się zebrali. Spadamy. Bęk.